Brackenhide, dungeon, który w pierwszym tygodniu Dragonflightów dawał ludziom zawroty głowy, dziś jest całkiem grywalny. Przysięgam, nie mam powodu, by was okłamywać. Pierwszy boss to trzy bossy. Którego będzie się biło pierwszego? Chuj wie, ludzie ode mnie mądrzejsi pewnie to wymyślą w trakcie trwania sezonu. Ogólnie bossy są tym silniejsze, im mniej macie HP, więc warto nie dostawać damage'u. Rira jest turbo irytująca dla tanka i dla melas. Nie dość, że bije frontalem, to jeszcze kręci śmigłem, sprawiając, że ciężko się to bije. Gasztów skacze po graczach, nakładając bleeda, który zniknie, gdy zostaniecie odleczeni powyżej 90% HP. Wpierdala się też w kogoś, bijąc go jak czołg, oraz wrzuca blinda, głównie na tanka, którego trzeba zdispelować, zanim ten wam zginie. Więc pękająca dupa healerów, bo w końcu muszą coś robić oprócz stania, jest gwarantowana. Ostatni trik totem kastuje heala, koniecznie przerywać, stawia totem stunujący gracza, koniecznie rozjebać. I gdy jeden z bossów będzie miał 15% HP, to zbufuje wszystkie. No to teraz drzewo, zacznijmy od najprostszego. Respi zielone slimy, rozpierdalacie slimy, zostają po nich plamy. Nic trudnego. A teraz pora na rozpierdol. Gdy boss ma 100% energii, to będzie chciał was wciągnąć. Gdy mu wszyscy uciekną, to się wkurwi i będzie napierdalał jak zły, więc z założenia jedna osoba powinna dać się zjeść. Problem jest taki, że dostaniecie debuffa i następnym razem ktoś inny musi dać się zjeść, dopóki się ten nie skończy. No, ale wracając kurwa do jedzenia. Jedzony target jest jedzony i bity, dopóki grupa nie zbije bossowi tarczy. Wtedy zostanie wypluty. Ewentualnie też po 10 sekundach. W skrócie rozpierdolcie tarczę, żeby nie rozpierdoliło wam kolegi. Tankowie, uwaga na odrzucający frontal. Powodzenia. Poprzednie bossy były przejebane, no to pora na coś przejebanego. Gutshot rzuca pułapkami, w które nie wchodzimy, bo to pułapki, oraz przyzywa hieny. Mało tego, rzuca w graczy mięsem, sprawiając, że hieny was gonią wkurwione, więc prowadzicie je w uprzednio rozrzucone pułapki. Przerywacie mu kasty. Dobra, pora na Lasta. Tutaj naprawdę nic specjalnego. Last przyzywa zajebiście wielką chmurę, która lata i bije, omijacie chmurę. Chmura nakłada wam zjebane staki, im więcej macie staków, tym mocniej dostaniecie w dziurę i tym macie większy debuff do obrażeń. Na 100% energii kastuje dookoła was wpierdol, więc sprew, zdejmuje wam buffa, ale w zamian bufuje siebie. Respi też totem, totem napierdala i również nakłada wam staki. W skrócie uwaga na chmurę, rozjebać totem. Jeśli o trasze chodzi, alchemicy mogą mieszać w kotle, z którego gracze podnoszą item zdejmujący wam disease debuffa. Żeby przyzwać pierwszego bossa, musicie pierw uwolnić 5 tuskarów z klatek. War Scourge są pojebane, gdy się kręcą, to należy zdjąć im kręcenie Enrage Dispelem, a kasta przerywacie, by nie dostać feara. Stinkbreath to mini boss wrzucający na osobę i ludzi dookoła Disorienta, więc stoicie w spreadzie oraz kręci się, odpychając ludzi. Gdy widzicie, że jakiś mob zrespił totem, to zlitujcie się i rozpierdolcie totem. Podobało się? Zajebiście. Powodzenia na tym pokurwienie prostym dungeonie.